Nie mamy żadnych oponek przeznaczonych na deszcz, więc jedziemy na drogówkach. Mam nadzieję, że one wystarczą. <laughs>
Nie ma tutaj silnika, często na badaniu technicznym szukają panowie silnika, ale go tu nie znajdują. Silnik jest umieszczony centralnie, czyli za plecami. Nieduża jednostka, ale samochód waży niewiele, więc daje radę.
Oklejka jest kultowym nawiązaniem do mangi Initial D.
Dziadek gr86, czyli AE86, był samochodem głównym zarówno mandze, jak i później w anime. I tam młody chłopak od czasów jeszcze swojego gimnazjum dowoził tofu na szczyt góry Akina, no i dzięki temu nauczył się ładnie jeździć bokiem, no i ma różne wyścigi.
Tym Toyotą Suprą zainspirował mnie kolega, który mi serdecznie polecił ten samochód na tor, a dalszym etapem budowania tego samochodu też mnie zainspirował Łukasz Bąk, tak, który przetarł szlak, że tak powiem.